Łowimy na rzece Odrze. Siedzi, siedzi, siedzi.
Ludzie, czym ty krzyczysz?
Jezu, ludzie, ludzie. No jest, jest, siedzi.
Tylko poczułem tylko takie i nie ma.
Siedzi. A! Siedzi. A. Puścił. Puścił. No ja jeszcze nigdy w takich warunkach na Odrze nie łowiłam. Wypływamy z przystani wędkarskiej. Zobaczcie, dostałam cyna w pracy, że na zakręcie biorą sandacze. I proszę, proszę, 7 rano, już pierwsze łódki stoją. Cześć, z tej strony Fit Rybka. Dzisiaj jesteśmy z tatą na sandaczach. Łowimy na rzece Odrze, dokładnie odcinek Regalica. Woda tutaj płynie bardzo, bardzo szybko i jest bardzo wysoka. Powiem Wam, że dawno nie łowiłam tak ciężkimi główkami. Myślę, że minimum to jest 30 gram, nawet do 40. W ogóle naszą łódkę już znosi, widzę. Już się dużo przesunęliśmy, mimo że już stoimy zakotwiczeni. No, w takich warunkach jeszcze nie łowiłam. Płynie straszny syf. Jest to woda prawdopodobnie powodziowa z gór. No i jest grubo, ale będziemy walczyć, może uda nam się coś złowić. Dzisiaj łowię wędką St. Croix. Ona jest do 40? Mniej więcej do 40 tam iluś gram. Pokażę Wam, jakie mam gumy. Przygotowałam dwa pudełka gum. Myślę, że i tak za dużo. Dzisiaj skupiam się na gumach Narwal. Znalazłam też jeszcze Bass Assassiny, które są bardzo ciężko dostępne. Quantumy. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? A, i mam troszeczkę kajtechów. Kajtek to jest taki mój killer i zawsze staram się używać też kajtechów, jak jestem na sandaczach. I mam jednego koguta. Wiedziałam, że dość ostro płynie, więc wzięłam takiego 30-gramowego. Zobaczymy. Dobra. Dzisiaj sandacze łowimy z opadu, ale woda rwie. To jest jakaś masakra. Ja mam 35.
O, to muszę założyć.
A zobacz, czy na tej mojej różowej wędce nie jest 35 narwal przypadkiem podpięty.
Nie, 28, 24.
Bo chciałam Ci pokazać, jak to pracuje.
Lekko nie będzie.
W razie co popłyniemy w kanały.
W kanałach też gówno.
Bo przynajmniej tak woda nie rwie. 35 jest w sam raz moim zdaniem. Tak mi się wydaje.
Lekko nie będzie.
O, zobaczcie,
To samo gumę łapiesz co ja.
jaki syf płynie. Nie tą samą. Ty łapiesz narwala komandę szadem.
Nie.
A ja łapiesz tym kompleksem? Patrzcie, to jest guma kompleks i ona nie ma kompleksów. Ponoć na nią biorą sandacze. Zobaczymy. Ale syf płynie. Nie wiem, co dzisiaj będzie z tymi rybami. O Jezu, o się straszyłam.
Ja miałem branie.
O człowieku, aż nie zarzuciłam.
A ja miałem branie.
A i co, panie?
Jak tam pyk.
A, córka to potrafi wybrać miejscówkę. Ludzie, ludzie, pierwsze branie. Dobra, nie będę tak krzyczeć, bo zaraz sąsiedzi usłyszą.
Coś pukło. Ale cały czas nas znosi.
Widzę. I to bardzo mocno. I mi się wydaje, że trzeba będzie się trochę przesunąć zaraz. Jaka to jest głębokość? Sprawdzisz na echo?
6 metrów. Nie, to jest 5.
Trzeba się przesunąć. Bo tam gdzie stoją te łódki, jak widzicie, jest jakieś 7 metrów. Ponoć w tym dołku siedzi sobie sandaczyk. Rwie ta woda. Czuję, jak mi się ociera o jakieś syfy przynęta. Ciągnę chyba jakiś syf. No. Tak coś czułam. Branie miałam. Drugie. Ta guma. Chcesz taką? Mamy jeszcze jedną. Ale to brzdąc.
Biało.
Ja cięższą główkę chcę jeszcze. Jezu, do czego to doszło, że główek 40 gram muszę używać. O, patrz, mają coś. I to mają coś sporego. Szkoda, że tego nie widzicie. Ale mają dużą rybę. Mają dziady rybę. Mają. Kanapeczka z metką. Na śniadanko.
Tak, szyneczkę.
No mam lepszą płetkę cebulową.
Bałem się księgowej, bo Marcin napisał, że 5500.
Siedzi, siedzi, siedzi.
Powoli, no czym ty krzyczysz?
Jezu, bo ludzie ma...
Masz hamulec uregulowany?
Tak. Jest elegancko, ale to nie jest duża ryba. Ale się ludzie cieszę, siedzi ryba. Pierwsza ryba dzisiaj.
Jak ci wyciągnę.
Weź z bakisty podbierak w razie co.
Ja mam podbierak tutaj.
Ale to gdzie masz...
No ja tylko normalny podbierak miałem.
Jaka patologia.
Nie wiem, czy tu będzie potrzebny w ogóle podbierak.
Chyba nie. Ale w takim nurcie taka ryba się...
O Jezu, dobra.
O! <laughs> Pierwsza ryba, ludzie, dzisiaj.
Zaczęliśmy płynąć. Kurde.
Co?
Zaczęliśmy płynąć.
Sandacz nasz przyciągnął. Patrzcie. Patrzcie. Pierwszy. Słuchajcie, udało mi się złowić pierwszego sandacza, nie ma wymiaru, ale cieszy, jest rybka honorowa. Deszcz zaczyna padać, ło, i popłynęła. No i jest, siedzi. O nie, mamy zasmarkany obiektyw też, ale to trudno. Zobaczcie, leje deszcz, więc sorry za obiektyw, ale się strasznie nam tu rozpadało. O, taki większy jak mój, ci powiem. Większy jak taki już ze 40, tak? Ze 40 centów ma.
Chyba nie ma.
Co?
Chyba nie.
Chyba może i nie. Chcesz miarkę? No piękny. A teraz buziaczka i do wody. Poszedł. Poszedł, łowimy dalej. 1-1. <laughs> Ale coś tam pyka, nie? Mój już był pokuty. Wcześniej było widać, miał taki pyszczek już skuty wcześniej. Pazerny, no. Na szczęście trafił na kogoś uczciwego, a nie mięsiarza. Jest? Siedzi. Zobaczcie, mamy następnego. Leci następny sandacz, ale szczur mały. Dalej nie mamy wymiaru.
Ale tak widać, że takie marchewkowo-zielone gumy, ja też mam podobną z Bass Assassina i widać, że reaguje na to, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, i do wody go. Cyk. Łowimy dalej. W tym nurcie takim większym, jak one uderzają, tak bardziej czuć, nie?
Nie, to jest...
Jakieś gówno.
Jakby to był sandacz, to by fajnie było.
<laughs>
Też to płynie tyle tego dziada.
I leci krzaczor. O, poszedł.
Co? Tak fajnie stoimy, bo stoimy jak na tej skarpie, gdzie się już zaczyna. Jak rzucasz w dół, to wzdłuż skarpy, tam gdzie one przeważnie powinny stać. A zobacz, z jednej miejscówki ile tu wyszło już?
Trzy ryby.
O.
I ja miałam jeszcze branie.
Ja 100% to tak.
Jedno niewcięte.
Ale oni chyba mieli wymiarowego, co?
O, oni tam mieli wymiarowego, to mało powiedziane. Po chlupocie słyszałam. Szczupa kabra. Mała.
No ci mało. Uderzenie tylko miałem.
A ja mam fluokarbon. Zawsze ciut.
Ale ładnie przyciął. Ha. Ura, miękkie.
Dobrze pod zęba trafił.
No. Ale jaja. No ja takie uderzonko miałem, to stoi.
A co ty miałeś? To tą gumę. Ty dawaj mi ją.
Pierwszy rzut. Ja pindolę. Miał szczupaka na patelni. To nic. Kurde, no. Czułem takie uderzenie i luźno od razu. Tu musiał pierdolnąć tą gumę. Że od razu ją przyciął.
Czy momencie. Dobra. Jak ja teraz złowię na tą gumę w pierwszym rzucie, to powiem ci, że coś w tym jest.
Zaskoczyli. Popatrzcie, jak płynęliśmy, mi się zdawało, że jego łódki nie było, ale... No, też mam. Tylko poczułem tylko takie i nie ma. Jakby nie mógł gdzieś bokiem.
Syf.
Masz?
Syf. Zmiana na białą kolor.
Nie, takiego prądu nie widziałem jeszcze.
No. Siedzi. A!
Co?
Spadł. No Jezu, denerwuję się, bo mi spadł sandacz, no.
To człowiek się denerwuje, jak sandacz spada. To na białego kajtecha. Nie mogę wciąć się w tego sandacza.
O, co to jest? O Jezu, coś mi tak tąpło.
Już myślałeś, że sandacz
Mówię, co jest? Coś mi w toni uderzyło.
to boleń pewnie by mógł być.
Tak jakbym po rybie albo... Zależy jak peknie, taki jest fajny. Dyk! To tam nie ma, to nie da się tego nie rozróżnić.
Siedział.
Tak?
100%. Bo to jest takie... Właśnie.
Aż taki, aż tak, aż ponad garstku idzie.
Tak. Puścił.
No popuściłaś, bo nie zacięłaś go dobrze i...
Puścił! No. Puścił. Poharatał mi gumę tylko. Albo mały. Nie zacięłam go znowu dobrze.
Tego czemu nie zapiąć, to masz.
A już był go, miałam go już parę razy go widziałeś, podkręcałam już go.
No tak, tylko że wzięłaś rękę, żeby kamerę włączyć, w tym momencie zostało.
No. Już kamerę nie wyłączam. Mam jeszcze 3 godziny nagrywania. Dobra, nie będę chytra. Teraz powiedział kolegom, pewnie już nie przyjdą. Zmieniliśmy miejscówkę. Jesteśmy przy moście w Gryfinie. Tutaj mamy nabrzeże. I powiedz, tato, jak brały ryby nam w tamtej miejscówce.
Bardzo słabo.
No właśnie. Złowiliśmy 3 ryby.
No jedna obcinka szczupaka.
No jedna obcinka szczupaka mi parę spadło, bo jeszcze mam problem z wcięciem się w tą rybę. Generalnie słabo. Na razie 2 do 1 dla taty, ale same krótkie. Ale pamiętajcie o tym, że Odra jest bardzo, bardzo wymagającą wodą. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Łowimy dalej. Słuchajcie, jest następny sandaczyk, nieduży. Akurat GoPro miałam wyłączone, bo to praktycznie drugi rzut na nowej miejscówce. A z ciekawości go zmierzymy. A taka ciekawostka, że u nas na wodach spółdzielni Regalicy sandacz ma wymiar 45, a nie 50.
Na pewno nie ma, ale...
33.
Słuchaj, ma 36, no 7 ma, 37 centymetrów. Sandaczek trafia do wody, jest 2-2. Jest taki prąd, że zobaczcie, tam prawie przy moście się kotwiczyliśmy. Na kotwicy tutaj proszę, jesteśmy. A tak odpłynęliśmy na kotwicy. Masakra. Odra, no ja jeszcze nigdy w takich warunkach na Odrze nie łowiłam, że łowię na 40 gram i myślę, że mogłabym założyć cięższą główkę, jakbym miała, ale nie mam. Więc jest tak nieciekawie, ciężko mi się łowi, coś nowego. Jest to dla mnie i dla taty chyba też jest w miarę to coś nowego. Takie łowienie na ciężkie główki tutaj na regalicy, co?
No pewnie. Jak się łowiło to cały czas na 15, na 17, 12, a teraz trzeba zakładać 35, 40. No to nie jest to finezyjne łowienie.
No. No, całkiem, całkiem inne łowienie. Ale czego się nauczymy. A pamiętasz takie czasy na Odrze tutaj na regalicy, żeby tak płynęło konkretnie?
No, maksymalnie się łapało na 30. Kiedyś, kiedyś.
No widzicie. Tak wygląda sytuacja. Zobaczcie, to jest nasze piękne nabrzeże. Z tatą wprowadziliśmy sobie taką małą rywalizację. Kto złowi dzisiaj więcej ryb? Jakoś tak wiecie, na te wymiary ze względu na warunki się nie nastawiamy, więc liczy się sztuka po prostu. Na razie jest 2-2. Walczymy dalej. Patrzcie, coś niesamowitego. Zobaczcie, my stoimy na kotwicy i teraz widać, jak tutaj ta gałązka się zatrzymała, jak ta Odra nam zapiernicza. Zobaczcie po tych brudach, co to płyną. W ogóle woda jest strasznie brudna. Zbieramy bardzo dużo zielska. Zobaczcie, jak już daleko odpłynęliśmy. Cały czas na tej samej kotwicy stoimy zakotwiczeni. I już tak dalej. W sumie to łowimy w dryfie, można powiedzieć. Zobaczcie, jak nas zniosło znowu. Kawałek dalej. Przez chwilę się zatrzymaliśmy gdzieś pewnie na jakimś zaczepie, ale już ciągnie nas dalej znowu. Tutaj troszeczkę rzucaliśmy w stronę tego kanałku. Tutaj są przystanie wędkarskie. No ale niestety nic nie wpadło, nawet puknięcia nie było, ale tam chłopaki z brzegu odławiają okonki z tego co widzę. I nawet jednego ładnego widziałam, jak wyciągali. Bo tak w tym kanałku tu już nie ciągnie pewnie.
No i całkiem ładne okonie. Jesteśmy na jednej z ostatnich, myślę, dzisiaj miejscówek. Zobaczcie, jak jest w ogóle szaro, buro, a mamy godzinę 12:10. A jest taka szaróweczka. Jakby była co najmniej 16. A tutaj mamy plażę, która już jest znana dla wielu z Was, ponieważ tu nagrywałam swój pierwszy film z plaży, gdzie złowiłam sandaczyka na obrotówkę. Głębokość mamy, łowimy tak na około 7 metrach. Woda też jest na pewno tutaj dużo cieplejsza, o te parę stopni, ponieważ jesteśmy dość blisko wpływu do ciepłego kanału. No zobaczymy. Może coś skubnie. Na razie byliśmy na dwóch miejscówkach i z dwóch miejscówek miałam po sandaczu. Mam nadzieję, że średnia nie spadnie. Jesteśmy na ostatniej miejscówce dzisiaj. Jest to wpływ do ciepłego kanału, który jest sztucznie podgrzewany przez elektrownię, tak? Zgadza się?
Tak.
Dobrze mówię?
Wykopane sztucznie.
Sztucznie wykopany i sztucznie podgrzewany pod elektrownię. Bajka, bo nie zamarza, przez cały rok można łowić. Chociaż kiedy my ostatni raz mieliśmy porządną zimę tak naprawdę. No, a z ciekawostek dotyczących jeszcze tutaj naszej wody, spółdzielnia Regalica swój okres ochronny sandacza zaczyna dopiero od 1 marca.
1 marca. Tak.
Czyli tu do końca lutego możemy łowić sandacze. Fajnie, bo płynnie w okres spinningowy wchodzę w okres spławikowy, więc cały rok można łowić do bólu. Zobaczcie, tutaj fajnie widać, jak woda z ciepłego kanału. Nie wiem, czy wy to widzicie dobrze w kamerze, ale ja to widzę bardzo dobrze na żywo. Jak woda z ciepłego kanału miesza się z wodą z Odry. Wyglądało na bogato. No więc słuchajcie, dzisiaj udało nam się złowić 4 krótkie sandacze, więc powiedzmy, że na panujące warunki to sukces, bo jest bardzo trudna woda teraz, szybko płynąca. My nie jesteśmy przyzwyczajeni do takich warunków. Tata potwierdzi, ile to miałeś zero ostatnio wypadów?
2.
2 wypady tata zaliczył ostatnio na zerze. Dzisiaj chociaż były jakieś puknięcia, parę ryb nam spadło. Wszystko maluchy, żadna ryba nie miała wymiaru, ale chociaż było troszeczkę zabawy. Na pewno jeszcze wrócimy tutaj, na pewno jeszcze jakieś filmy nagramy z sandaczy. Mam nadzieję, że jak się ochłodzi, to te sandacze też bardziej się uaktywnią. Dobrze by było, jakby trochę może ta woda spadła i przede wszystkim, żeby ten nurt był mniejszy, bo dzisiaj to, jak wam pokazywałam, to po prostu katastrofa. Nasze najśmielsze oczekiwania to przerosło.
Na dzisiaj kończymy nasze wędkowanie, musimy wrócić do domu, zjeść obiad. No, to co mogę Wam powiedzieć, to woda uczy pokory i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!